Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam auto marki Peugeot, a dokładnie Peugeot trzysta osiem. Zapraszam do oglądania.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Peugeot trzysta osiem jest to kontynuacja Peugeota trzysta siedem, który zadebiutował na rynku w roku dwa tysiące siódmym i był produkowany do roku dwa tysiące trzynastego. Stylistyka auta chciała być bardzo nowoczesna. Tak jak przód auta jest ok. Osobiście mi się podoba. Natomiast tył auta jest bardzo kontrowersyjny. No zobaczcie, jak wygląda. Jednym będzie się podobało, a inni będą go nienawidzić. Ale dlaczego ludzie kupują ten samochód? Ludzie ten samochód kupują dlatego, że po prostu jest tani w kupnie, stosunkowo tani w kupnie oraz jego eksploatacja nie jest aż tak droga. Zawieszenie, które zostało skonstruowane w tym samochodzie, pozwala na również tanią eksploatację, ale całkiem dobre prowadzenie. Z przodu mamy zawieszenie na kolumnie MacPhersona, natomiast z tyłu jest belka skrętna. Hamulce, przód, tył, tarcza. Dostałem do dyspozycji auto w wersji kombi. Peugeot nazywa tą wersję S W. Jest to wersja dłuższa i szersza niż standardowy hatchback. Dzięki temu mamy dużo większą powierzchnię w bagażniku oraz sporo miejsca w środku. Tak jak widzimy, auto swoimi gabarytami nie zdradza, że ma dużo miejsca w środku. Nic bardziej mylnego, moi drodzy. W środku jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Oczywiście zaraz to sprawdzimy, natomiast chciałbym zaprezentować Wam, jak wygląda na początek bagażnik. Zanim przejdziemy do środka, zobaczcie, jaką ciekawą funkcję zaprezentuje nam również Peugeot. Możemy otworzyć samą szybę, żeby tutaj nie otwierać całej pokrywy bagażnika i możemy wrzucić tutaj sobie jakieś rzeczy. Zamykamy i mamy drugi przycisk na środku klapy, który pozwoli nam otworzyć klapę bagażnika. Tak jak wspominałem, Około pięćset siedemdziesiąt litrów bagażnik. Po złożeniu tylnych siedzeń mamy do dyspozycji około tysiąc siedemset litrów pojemności. W wersji S W, nie wiem jak w wersjach hatchbacka, możecie napisać, moi drodzy, w komentarzach, czy w hatchbacku również tak jest, ale w wersji kombi mamy trzy niezależne fotele z tyłu i każdy ma po prostu swój fotel. Tutaj, moi drodzy, mamy lampkę, która jest odpowiedzialna za doświetlenie tutaj powierzchni bagażnika, ale Peugeot wyposażył to nie tylko właśnie w formę podświetlenia bagażnika, ale też latarkę, którą możemy, z której możemy korzystać. Taka ciekawostka. Dobrze, moi drodzy, tyle z zewnątrz. Przejdźmy powoli do środka, a następnie opowiem o silnikach, jakie auto miało do dyspozycji i o silniku, który nasz dzisiejszy bohater posiada. Zapraszam. Ok, moi drodzy, jestem w środku i pokażę Wam, jak tutaj auto jest pokrótce wyposażone i czego możemy się spodziewać tutaj po Peugeocie. Kokpit bardzo nowoczesny. Mamy tutaj do dyspozycji układ klimatyzacji, radio. Mamy niewielki monochromatyczny wyświetlacz, białe zegary, co dają nam tutaj takiego charakteru usportowionego. Również niewielki wyświetlacz monochromatyczny pomiędzy zegarami. No i standardowe wyposażenie typu elektryczne szyby. Mamy również do dyspozycji tempomat, tutaj manetka jest za kierownicą. Manetka do tempomatu. I co ciekawe, panoramiczny dach, cały szklany. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Standardowe wyposażenie, kilka detali, które tutaj mogą pokazać właśnie taki charakter usportowionego, czyli między innymi białe zegary, kluczyk, scyzoryk, przekręcamy zapłon, no i przekręciliśmy stacyjkę. Odpalił nam się tutaj ekran monochromatyczny, który pokazuje między innymi godzinę, radio, rzeczy związane z silnikiem. To musimy odpalić i odpali nam się tutaj wyświetlacz pomiędzy zegarami i możemy sterować komputerem. Jak to wygląda? Tutaj taka ciekawostka, spalanie tego auta na poziomie ośmiu tysięcy trzystu kilometrów ponad. Mamy średnie spalanie osiem przecinek dwa, więc z takim spalaniem możecie się tutaj, moi drodzy, zmierzyć. No tutaj jak widzicie, siedzę, czuję się naprawdę swobodnie, jest bardzo dużo miejsca z przodu dla kierowcy, dla pasażera również tego miejsca nie zabraknie. Pasażerowie z tyłu myślę, że również nie będą narzekali na brak miejsca. Brakuje jeszcze tylko, żebym usiadł sam za sobą i sprawdził, czy na pewno z tyłu można czuć się swobodnie. Zapraszam. Pozycja z tyłu. Tutaj na nogi sporo miejsca, jeszcze mam tutaj troszeczkę przestrzeni. Natomiast trochę Czuję na plecach tak jakby za bardzo pod kątem prostym było oparcie. Nie wiem, czy można je trochę pochylić, czy nie. Możecie napisać w komentarzach, czy, czy można je skorygować, ale no troszeczkę niewygodnie się siedzi, ale miejsca mi nie brakuje. Tutaj taka jeszcze ciekawostka. Mamy stolik zarówno na fotelu kierowcy, jak i fotelu pasażera. Możemy użyć i na przykład położyć na niego komputer i pracować. W Peugeotach nie mieliśmy aż tak mocno rozbudowanej gamy silników. jeden sześć, dwa zero diesla, jeden cztery, jeden sześć benzynowe silniki. Natomiast tutaj mamy jednostkę jeden sześć i nasz dzisiejszy bohater ma tą jednostkę uturbioną. Jest to kooperacja Peugeota z B M W i te silniki występowały nie tylko właśnie w Peugeocie, ale również były montowane między innymi do Citroenów czy również do Mini. Egzemplarz, który trafił dzisiaj do mnie na prezentację, posiada czterocylindrowy silnik o pojemności jeden sześć o oznaczeniu T H P. Oznacza to, że auto jest wyposażone w turbinę. Turbina Twin Scroll, dwa kanały od kolektora wydechowego z dwóch cylindrów, jeden kanał, z dwóch kolejnych cylindrów drugi kanał i dwa kanały wchodzą do turbiny, co daje nam bardzo dobrą charakterystykę pracy tego silnika i pozwala nam zwiększyć również dzięki temu osiągi. Auto jest dzięki temu dynamiczniejsze i bardziej elastyczne podczas normalnego użytkowania. Osoby, które zastanawiają się, czy kupić ten samochód, na pewno spotkały się z opinią, że nie. Dlaczego nie? Auta w pro-, w latach produkcji dwa tysiące osiem dwa tysiące dziesięć miały niestety problem z napinaczem rozrządu. W momencie, kiedy silnik był zimny, ten napinacz niedostatecznie napinał łańcuch, co powodowało, że ten łańcuch się rozciągał. I kolejnymi krokami były jakieś jeszcze inne usterki. Dopiero w momencie, kiedy silnik był nagrzany, napinacz pracował wtedy poprawnie. Egzemplarz, który prezentuję, posiada sto pięćdziesiąt koni, sprzężony z manualną sześciobiegową skrzynią biegu i około dwieście czterdzieści niutonometrów, gdzie dla takiego auta segmentu C to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Wadą tych samochodów jest niestety również elektronika. Awarii ulega sterownik silnika, który czasem po prostu może stworzyć nam wielu problemów. Między innymi falujące obroty lub wpadanie w tryb awaryjny, ale to są już bardzo szczególne przypadki. Dobrze, moi drodzy, krótkie podsumowanie tego samochodu. Okej, wygląda naprawdę kontrowersyjnie, nie każdemu może przypaść do gustu. Tak jak wspominałem na początku materiału, przód ok, Tył kontrowersyjnie, jednemu będzie się podobał, drugiej osobie nie. Po prostu nie musi, ok, rozumiem to. Silnik skonstruowany razem z B M W, więc nie może tam być lipy. Ok, było kilka wpadek, ale te wpadki zostały zniwelowane w późniejszych latach produkcji i po prostu dobrze serwisujmy, trafiajmy na dobrych mechaników i nic z tym samochodem nie będzie się działo. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam oczywiście do subskrypcji oraz komentowania i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!